Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Pig's Dreams. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam dziesięć faktów na temat świnek morskich, więc zaczynajmy! Pierwszy fakt. Świnki to zwierzęta stadne, więc przed zakupem należy zastanowić się nad kupnem lub adopcją kilku świnek. Jedna świnka może być osowiała. Drugi fakt. Kawiom całe życie rosną ząbki, więc zadbajmy, by miały dostęp do gałązek, na których mogą ścierać ząbki, do odpowiednio zbilansowanej karmy, najlepsza jest Versele-Laga Cavia Complete oczywiście, i do sianka. Trzeci fakt. Zdrowa dorosła świnka powinna ważyć od czterystu gramów do ośmiuset gramów. Czwarty fakt. Gdy adoptujemy lub, lub kupujemy świnkę, świnki lub świnkę, oszczędźmy im stresu i przygotujmy klatkę przed przywiezieniem świnki lub świnek. <laughs> Więc teraz piąty fakt. Świnek nie trzeba kąpać, gdyż same się myją. No, chyba że weterynarz yy, będzie kazał. No to co innego wtedy. Szósty fakt. Kawie codziennie powinny spożyć dwadzieścia miligramów witaminy C, która znajduje się w warzywach i karmie. siedem. Cią- ciąża świnek trwa od sześćdziesięciu dni do siedemdziesięciu dwóch dni. Ósmy fakt. Kawie mają cztery palce z przodu i trzy z tyłu. Dzisiaj się przekonałam, bo niestety obcinam pazurki. To znaczy nie wiem, czy niestety, ale dla świnek to może było takie niestety trochę. Więc lecimy dalej. Yy, dziewiąty fakt. Świnki, świnki morskie nie śmierdzą. Śmierdzi jedynie, yy, ich odchody śmierdzą, mocz lub po prostu mata lub cokolwiek, jakieś podłoże, co macie. Yy, dziesiąty fakt, ostatni już. Świnki odróżniają cztery kolory. Zielony, niebieski, brązowy i żółty. Więc to by było na tyle. Zapraszam Was na mojego Instagrama, który się wyświetli tutaj. Możecie zasubskrybować ten, zas-, zasubskrybować ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zostawić łapeczkę w górę tam na dole oraz właśnie wejść na Instagrama. To by było na tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Możecie pisać propozycje lub pytanka w komentarzach. I dziękuję bardzo za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!